Idzie spać.
Witam w kolejnym odcinku. Jeszcze śpię dalej.
Idź spać.
A nie, już nie śpię. No! Zniszczył mi łóżko!
No muszę się spać.
Ja pierdzielę, ty! To już nie jest żart aprilisowy, to jest już chamstwo. No miałem iść spać i spałem, to ten mi zarąbał łóżko. I jeszcze w innym domku też zarąbał łóżko.
Spać.
No jak on we wszystkich domach w okolicy wyciął łóżka!
Spać.
Nie! Akurat tego nie zrobiłem!
No to wyjdź po prostu, no.
No kurna, dopiero teraz znalazłem łóżko.
Co to takie ciężkie?
Ale akurat nie.
No, w trzech domach wyciął łóżka!
Dobra, hej, cześć i siema.
W okolicy.
Dobra, hej.
A moje, na którym spałem, to mi wyciął i je położył.
Witam. Witam, witam. Hej. <laughs>
To jest ponad moje siły.
Dobra, niech sobie tu będzie.
Jeszcze mi wykoblował domek od środka. Co za człowiek.
Oglądajcie poprzedni odcinek.
Co to kurna było? Co to było?
Ej, ej, gdzie jesteście?
Ja jestem tam, gdzie byłem.
Ja jestem u Kuby na chacie.
Ej, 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 chodźcie,
Co chcesz?
No.
chodźcie. Usiądźcie sobie w tych kałdronach.
Co?
Tylko dla jednego mam wodę, bo tylko dla jednego było mnie stać. Ale to nieważne, no wejdźcie.
Czekaj, bo muszę... Jeszcze mnie tam nie ma nawet!
Wejdź.
No jak ja mam wyjść stąd?
Całkiem. O.
Według was!
Wieśniak nie...
<laughs>
A spróbuj mi coś zrobić wieśniakowi, ja cię zatukę.
I
Wieśniak, proszę.
Co, mamy do
ogólnie... No wejdźcie. I ogólnie...
Wiem, że to jest jakiś żart, ale nie wiem jaki.
No kurna! O, dobra, trafiłem.
Ogólnie sytuacja wygląda tak, że mamy trochę ciepła.
Wiedziałem! <laughs> Zabiłem go!
No nie!
<laughs>
No.
Nie no, ale kurna, pomysł dobry. Mam dwie lawy.
Tylko weźcie mi, nie zabierajcie tej lawy, no.
Dobra, dobra.
Ej, ale akurat to było genialne, wiesz dlaczego? Bo ja postawiłem wodę i my się we dwóch uleczyliśmy.
<laughs> Nie? A może?
No tak, ja postawiłem wodę.
Czy ktoś ma może jeden nitki?
Nie.
Wyjdź stąd! Nie kradnij!
Nie!
Chytrus, nie kradnij. Nie, jak to było? Nie. Nie, to było inaczej. Nieważne, nieważne.
Nie wiem, jak on się nazywał. <laughs> Co ty robisz?
To ja?
No?
To akurat... <gasps> Jeny! Jeny! Jak ja tego...
Aha, ja tu miałem... A jestem głupi.
Nie. A, ja tu mieszkam.
Ole bym ci to...
Dobra. Teraz... Co to jest? Co?
Nic.
Nic nie widziałeś, nic.
Bij go!
Co?
Wow! Nie, zostaw mnie!
Czemu miałem cię zostawić?
Mam bow!
Ty głupi wieśniaku. Który to mnie strzela?
On! No zostaw mnie! No!
No gdzie tą lawę tu?
No, ale on mnie bije! No weź!
Dobra, teraz cicho. Dobra, odłóżmy jaja na bok.
Ja nie mam miecza!
Już jaja no.
No nie dla... Czy ktoś tu postawił lawę w moim domu?
Nie.
To w jaki sposób to nas podpaliło?
Janusz postawił lawę.
Ja tylko zabrałem od razu.
Janek, nie kombinuj mi tutaj z lawą.
Pietrek, no, no, <laughs> zostaw nas! No, patrz, patrz geja!
Odsuń się, diamentowy kill z Efficiency 5. Mówiłem, że odłóżmy jaja na bok, bo muszę robić teraz domek! Dla wieśniaka.
No dobra, no ty debilu!
No co? To jest kałdron!
Wyzywam.
A kałdron ratuje!
Ja mówię...
Kałdron!
<laughs> Tak. Ja mówię, odłóżmy jaja na bok, a ten co? Kuf.
A ten trzyma na głowie.
A ten dalej te jaja ma.
Nie mogę.
Tutaj powstanie nowy domek.
Kałdrony są fajne. A spodziewaliście się tego z tymi kałdronami?
Tak. Spodziewałem się, bo się pytałeś, czy można trzymać w lawie. <laughs> Lawę w kałdronach.
A ja...
Także ja osobiście na budowie mnie nie oszukuj.
Aha, dobra.
Ja tutaj stałem sobie taki nie za duży domek.
To muszę sobie to wziąć i wykopać, cyk.
W celu, żeby sobie...
Jestem
I ukradłem jakieś rzeczy po drodze, kiedy biegłem.
nogą chyba.
Nie, ale... Nie, nieważne.
Nie, ale nie. Dobra, rozumiem.
<clears throat> Ale to jest chyba moje najlepsze Prima Aprilis w życiu, co nie?
Nie, ale nie.
Zostawcie łapkę w górę za to. Tego Prima Aprilisa. No ty debilu!
Czy Patryk Triet to swim in lava?
No i po co tam pływałeś?
<laughs>
No dawaj, bo teraz będę pływał sobie w lawie.
Po co pływałeś?
No dawaj. Gdzie jesteś?
Nigdzie.
Nigdzie i wszędzie jednocześnie.
Aha, zapomniałem zrobić dachu.
<laughs>
Dobra. To czas zrobić dach.
I mnie widzi hełm i będzie mnie strzelał z łuku.
Nie.
Dlaczego ty taki cichy jesteś?
Robię dom w stylu starowioskowym.
Bo drzewo.
<laughs>
Co to za lag?
Wiesz?
What?
Też miałem, też.
Bo ja ogólnie zrobiłem coś takiego, że skraftowałem deski, miałem jedną, potem miałem 7, a potem jak połączyłem, to mi wyrzuciło z ekwipunku wszystkie.
Nie.
Aha. No dobra. Ej, ogólnie teraz mam...
Aha, mi się pojawia i znika! Chyba muszę krowy zabić, mam za dużo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 desek. Czyli dokładnie tyle nie mam.
Ne. Jakiego by wam tu kawało urządzić?
Ej, gdzie jesteście?
Ja jestem na tym...
Bo ja chcę... Ej. Ogólnie patrz. Są trzy kałdrony, ale nie patrzcie, kiedy do nich co nalewam, nie? Idź, idź.
O, dobra.
Idźcie, idź ty.
No nie patrzę.
Poczekaj, bo ja tutaj craftinguję domek magiczny.
Jesteś na F5.
O?
Jesteś na F5 na
Nie jestem i co wtedy?
pewno. Czekaj, jeszcze nie, bo muszę wełnę ukraść.
Ej, poczekaj, bo ja muszę przygłupa przysiągnąć, dobra?
Ja muszę ukraść wieśniakowi wełnę, ale dalej się nie patrzcie.
A ja mam tutaj ten. O, masz, tu jest dywanik mam.
Ja mam. I ogólnie musicie
Nie!
stanąć na jakimś kałdronie. Dwa są
Ej, on zauważył, czekaj, czekaj!
z lawą i z wodą. I musicie...
Patrz! On idzie tutaj ten. On idzie zostać Librianem.
No.
Nie! Nie wychodź!
<laughs> No, a czemu? Co zrobiłeś? Czemu to zebrałeś?
Yeah! Został Librianem. Multishot! Za 5 emeraldów!
Nic nie widziałeś.
No, jeny, wszystko zepsułeś.
<laughs> Dobra już!
Dobra, co mamy robić? Jeszcze raz.
No.
O?
Teraz już nieważne, bo pewna osoba wszystko zepsuła.
To pozamieniaj. Ty to jeszcze teraz nie masz tego wiadra.
Nie, nie wykopuj lawą! O, dobra.
No i fajnie, dobra.
Jedy, jedy.
I tak wszystko zepsułeś to.
Nie wyjdziesz stąd, panie semaforzu.
Ja pierdzielę, musiał zepsuć, nie?
Dobra.
No to może zrobić jeszcze raz.
Bo to... Teraz to już się wal.
Ja tutaj robię wieśniaka z mendingiem ogólnie.
Spoko! Mogę się walić. Tylko nie dosłownie. Nie chcę.
Respiration. Lipa.
O, teraz to znalazłem lawę.
<laughs> No! Tak.
<laughs>
Słyszę. Znaczy widzę.
On poszedł do Netheru.
No wiem. Znaczy tego to akurat nie wiedziałem. Ale zakładam, że to wiem.
O, znalazłem ten bastion! Już wiem, gdzie jest ten bastion. Jest!
Projekt Style Protection 9 minut już. Nagrania.
Dobra, to jeszcze raz. Tylko pewna osoba chyba nie będzie brała w tym udziału.
Co ty się tak spinasz, jest prima aprilis?
Dobra, już idę.
Znowu multishot!
O, co on ma?
Multishot, ale nie kupuj nic, bo ja robię, żeby miał mending.
Aha. Łe.
Ja robię, żeby on miał mending.
Cyk, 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 cyk.
Janek, możesz tam coś robić. Nie mam wiadra. Jestem tu pod ziemią.
Nie wracaj.
Loyalty.
No! Jestem pod ziemią, po czym wyszedł?
No, bo myślałem, że coś tam... Nie wiem, nie widzę. Widzowie ocenią. Nie widzę nic. Widzę tylko kurwa.
Ej, weź mi, Janek, podaj tą półpłytkę, co tu mi wypadła.
No już.
Tutaj półpłytkę.
Już mogę iść?
Podasz mi? Wyżej.
Dobra.
Ło!
O. Dzięki.
Ogólnie fajnie. Założę się, że we wszystkim jest lawa.
O.
Nie, akurat nie.
Ja nie wiem, nie patrzyłem. Dobra, czyli co mamy zrobić?
Chodź. Każdy musi, to znaczy ja nie mogę stanąć na jakimś tym, prosto na środku i wykopać pod sobą, żeby trafić na wodę.
Czekaj, to muszę na środku.
Jest! Jest woda! Tylko że...
Nie! Odsuń się! No nie mogę się ugasić! No nie mogę trafić w to! Kurna, dobra, trafiłem.
O, no czemu? A, faktycznie, ubyło mi z kałdrona.
Ej, czekaj, czyli od gaszenia się...
Ej, nie mogę tego wziąć, tego.
No bo jest za mało.
A, bo ten butelkę bierze.
Aha, ej, dobra, jest noc.
Nie, ale ja mam tylko tą butelkę miałem.
Oddaj to.
No, już nie mam więcej.
Jest noc, chodźmy spać, Janki. I przestań mi wykopywać
Czekaj tylko, Damian.
Chodźmy spać.
łóżko.
A ja się z wami żegnam. Hej, cześć, oglądajcie następne odcinki.
Ja też się żegnam. Nara, 11.
A